Najpiękniejsza modlitwa, jaką w życiu słyszałam, brzmiała: Ojcze, w imieniu Jezusa stwórz to, co nie jest stworzone. Dlaczego uważam ją za najpiękniejszą? Ponieważ dzięki tej modlitwie Bóg uczynił cud stwórczy dla naszego syna. Kiedy moja żona była w ciąży z naszym pierwszym dzieckiem, chodziliśmy regularnie do ginekologa i w czasie jednej z wizyt on powiedział: będziemy robić U S G, zapraszam też pana, żeby pan mógł zobaczyć dziecko, pokazuje nam dziecko. I nagle w pewnym momencie zamilkł, dłuższą chwilę się nie odzywał i powiedział: niestety, państwa dziecko ma wadę wrodzoną serca i będzie musiało być rodzone w specjalistycznym szpitalu i świeżo po urodzeniu będzie musiał mieć specjalny zabieg na serce. Proszę jeszcze do mnie przyjść za tydzień, już do innego gabinetu i tam zrobię specjalistyczne badania, żeby zbadać dokładnie całe dziecko. No możesz sobie wyobrażać, jak się czuliśmy po tej wizycie. Co więcej, zaraz po tej wizycie, no nie przewidywaliśmy tego, co się wydarzy, ponieważ wszystko do tej pory szło dobrze. Jechaliśmy do kościoła i tam razem ja i pastor Mirek Szatkowski prowadziliśmy taką weekendową sesję o tym, jak działają dary Ducha Świętego, jak otworzyć się na działanie Ducha Świętego. I mieliśmy modlić się o to, żeby ludzie doświadczali darów, nadprzyrodzonych darów. Kiedy przyjechaliśmy, podzieliliśmy się z Mirkiem tym, co przeżyliśmy, na co Mirek powiedział: czy chcecie, żeby powiedzieć wszystkim, żeby cały Kościół się modlił? Ja mówię, nie, czujemy, że to jest kwestia naszej wiary, naszej relacji z Bogiem. Nie chcemy z tego robić sensacji. On to uszanował i był pierwszy dzień, drugi dzień tej sesji prowadziliśmy i pod koniec drugiego dnia, kiedy już wszyscy wyszli, my jeszcze zostaliśmy, ja, Bożena i Mirek, on powiedział: słuchajcie, mam takie odczucie, że Duch Święty dał mi bardzo konkretne słowa, którymi chce, żebym się pomodlił za wasze dziecko. Co wy na to? Mówimy: tak, oczywiście. Położył wtedy ręce na głowie Bożeny, ona siedziała i powiedział te słowa. Ojcze, w imieniu Jezusa, stwórz to, co nie jest stworzone. Wiem, że jestem ojcem tego dziecka, natomiast potrafię rozróżnić między duszą a emocjami, a duchem, coś głębiej w nas. I kiedy on się modlił, odczułem potężną Bożą moc. W swoim duchu odczułem, jak potężna Boża moc wstępuje. Nie była niedziela, nabożeństwo, poniedziałek trochę odpoczywaliśmy. We wtorek miałem już dużo wcześniej, niezależnie od tej sytuacji, zaplanowany dzień mojej modlitwy i postu. I kiedy zacząłem się modlić, postanowiłem, że cały dzień będę modlił się za naszego syna. Ale kiedy tylko zacząłem się modlić, odczułem, jak Bóg tak jasno i wyraźnie stawia sprawę i mówi: jeżeli chodzi o wasze dziecko, to ono jest zdrowe. Masz w to wierzyć. Spędź ze mną ten czas, ale nie módl się jego zdrowie, bo to będzie akt niewiary.
I rzeczywiście, kiedy tydzień później poszliśmy, lekarz yy, przebadał na specjalistycznym sprzęcie i mówi: dziwne, dziwne, nigdy wcześniej mi się to nie zdarzało. Ale dziecko ma zdrowe serce jednak. Oczywiście dla bezpieczeństwa, kiedy dziecko się urodziło i później yy, przez kolejne yy, tam tygodnie czy miesiące, już nie pamiętam, yy, badaliśmy regularnie jego serce, całkowicie zdrowe. Doświadczyliśmy tego, co jest opisane w pierwszym liście do Koryntian w dwunastym rozdziale, dar czynienia cudów. Dar czynienia cudów to nadprzyrodzona interwencja Boża do zmiany naturalnego biegu rzeczy. Dar czynienia cudów to nadprzyrodzona interwencja Boża do zmiany naturalnego biegu rzeczy. Dlaczego w ogóle mówimy na ten temat? Ponieważ studiujemy Dzieje Apostolskie, doszliśmy do dziewiętnastego rozdziału, kiedy Paweł trafił do Efezu, spotkał jakichś uczniów i zapytał, czy otrzymaliście Ducha Świętego, gdy przyjęliście wiarę? A oni powiedzieli, nawet nie słyszeliśmy, że istnieje Duch Święty. Paweł wytłumaczył im Ewangelię i później nałożył na nich ręce, Duch Święty stąpił na nich, mówili językami i prorokowali. I działaniu Ducha Świętego przyglądamy się w kolejnych nagraniach. Te nagrania już były rok temu publikowane, ale uważam, że dobrze jest powtórzyć te tematy. Poza tym przybyli nowi słuchacze, których pozdrawiam. I teraz powiem to, co zwykle mówię na zakończenie, czyli jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkania ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej. Biblia jest pełna opisu cudów, które Bóg dokonuje. W Ewangelii Marka w ósmym rozdziale czytamy na przykład. W owym czasie, gdy znowu wielki tłum był z nim, czyli z Jezusem, i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: żal mi tego tłumu, bo już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie: skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: siedem. I polecił ludowi usiąść na ziemi. A wziąwszy siedem chlebów, odmówił dziękczynienie, połamał i dawał uczniom, aby je rozdzielali. I rozdzielali tłumowi. Mieli też kilka rybek. I nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać. Jedli do sytości, a pozostałych ułomków zebrali siedem koszów. Było zaś około czterech tysięcy ludzi. Potem ich odprawił. Współcześnie też dokonują się cuda rozmnożenia chleba, tam, gdzie są potrzebne. Podam jeden z przykładów. W katolickiej misji w El Paso w Teksasie, prowadzonej przez ojca Ricka Thomasa, Bóg dokonał cudu rozmnożenia żywności.
Zacytuję to, co on mówi w swoim filmie, który nagrali właśnie, żeby pokazać to Boże dzieło. Postanowiliśmy więc pojechać na wysypisko śmieci, aby tam zjeść świąteczną kolację w dniu Bożego Narodzenia i podzielić się z ludźmi, którzy tam mieszkają. Spodziewaliśmy się, że będzie tam sto dwadzieścia pięć osób, więc przygotowaliśmy sto dwadzieścia pięć burritos, trochę pomarańczy, jabłek, ktoś przyniósł dwie szynki i kilka pomidorów. Ale przyszło znacznie więcej ludzi niż myśleliśmy. Okazało się, że było ich około trzystu pięćdziesięciu. Powiedzieliśmy ludziom, nie wystarczy nam jedzenia dla wszystkich, ale podzielimy się z wami tym, co mamy. Ludzie przekazywali sobie jedzenie, które rozdawaliśmy, a my daliśmy im wszystko, co mieliśmy, żeby na koniec przekonać się, że nadal zostało nam mnóstwo jedzenia. Oni wszyscy zjedli, my zjedliśmy, zabierali jedzenie do domu i wracali po więcej, by znowu zabrać je do domu. Pewna pani zaczyna kroić szynkę i rozdawać duże kawałki innym. A ja patrzę na tę szynkę, patrzę na ludzi i wszyscy jedzą i świetnie się bawią. I znowu patrzę na szynkę, na tę wielką szynkę, a ta pani dalej ją kroi. Gdy było po wszystkim, zostało nam mnóstwo jedzenia. Jadło trzysta pięćdziesiąt osób stamtąd. Było osiem samochodów ludzi ze wspólnot modlitewnych i wszyscy najedli się do syta i zabrali jedzenie do domu, a my nadal mieliśmy tak dużo jedzenia, że musieliśmy po drodze pojechać do trzech różnych sierocińców, żeby je tam zostawić. To jedzenie się rozmnażało. To miało miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Czytałem historię, kiedy Jezus rozmnożył żywność. Czytałem o tym, czego Bóg współcześnie dokonuje. Jest też wiele innych takich przykładów, szczególnie w krajach afrykańskich. Ale dlaczego to Bóg do-, dokonuje i jak w ten sposób chce wzmocnić naszą wiarę? Czytamy dalej w Ewangelii Marka w ósmym rozdziale, pięć wersetów dalej jest ta historia już po rozmnożeniu chleba, ludzie się rozeszli i uczniowie przeprawiają się z Jezusem przez jezioro w łodzi. A uczniowie zapomnieli wziąć chlebów i tylko jeden mieli ze sobą w łodzi. Wtedy im przykazał: uważajcie, strzeżcie się kwasu faryzeuszów i kwasu Heroda. Oni zaczęli rozprawiać między sobą o tym, że nie mają chleba. Jezus zauważył to i rzekł im: czemu rozprawiacie o tym, że nie macie chleba? Jeszcze nie pojmujecie i nie rozumiecie? Tak otępiały macie umysł? Macie oczy, a nie widzicie? Macie uszy, a nie słyszycie? Nie pamiętacie, ile zebraliście koszów pełnych ułomków, kiedy połamałem pięć chlebów dla pięciu tysięcy? Odpowiedzieli dwanaście. A kiedy połamałem siedem chlebów dla czterech tysięcy, ile zebraliście koszów pełnych ułomków? Odpowiedzieli siedem. I rzekł im, jeszcze nie rozumiecie? A więc po co są cuda? Po to, żeby je wspominać i budować wiarę w sobie.
Nie mówię o tej nadprzyrodzonej wierze, ale mówię, że Bóg czyni cuda w naszym życiu, na przykład jak uczynił dla naszego syna, czy jak rozmnożył żywność, po to, że kiedy znajdziemy się w innej sytuacji, możemy powiedzieć: Boże, ta sytuacja wprawdzie jest inna, ale Ty jesteś większy od tej sytuacji. Tak jak tam uczyniłeś cud i tu możesz uczynić cud. Cały Stary Testament jest pełen tego, że Bóg mówi: przypomnij sobie mój ludu. I my musimy sobie przypominać różne cuda. A jeżeli ty mówisz, ale w moim życiu nie było żadnego cudu jeszcze, albo nic takiego nie widziałem, to możesz sobie przypomnieć o największym cudzie, jakim była śmierć i zmartwychwstanie Jezusa. Jak On umarł za nasze grzechy. Jak On zmartwychwstał po trzech dniach. I możesz powiedzieć: Boże, skoro Ty z największego zła, czyli z tego, że my ludzie przez nasze grzechy zabiliśmy Ciebie, wyprowadziłeś nasze największe dobro, czyli nasze zbawienie, to także z każdej innej sytuacji możesz wyprowadzić dobro. Także w każdej innej sytuacji możesz uczynić cud. I tak jak mówiłem w nagraniu o wierze, dar wiary i cudu występuje razem. W Dziejach Apostolskich w czternastym rozdziale czytamy, jak Paweł Apostoł głosił w Listrze. W Listrze mieszkał pewien człowiek o bezwładnych nogach, kaleka od urodzenia, który nigdy nie chodził. Słuchał on przemówienia Pawła. Ten spojrzał na niego uważnie i widząc, że ma wiarę potrzebną do uzdrowienia, zawołał głośno: stań prosto na nogach. A on zerwał się i zaczął chodzić. I tutaj widzimy wyraźnie, kto miał wiarę? Wiarę miał ten człowiek. W nim wzbudziła się nadprzyrodzona wiara. Ale została ona aktywowana i cud nastąpił przez to, kiedy Paweł przez dar rozpozna- rozeznawania duchów zobaczył, że ten człowiek ma wiarę, ma w sobie ducha wiary i powiedział: stań prosto na nogach. A on zerwał się i zaczął chodzić. Więc te da- dwa dary działają razem. Dla kogoś może to być sztuczne, akademickie. Ja chcę tylko pokazać, że rzeczywistość jest bogata i że często te dary ducha, one ze sobą występują wymiennie. Ale mój ulubiony cud nastąpił dalej. Kiedy Paweł to uczynił, chciano go obwołać Bogiem, to byli poganie, więc on powiedział: jestem tylko człowiekiem, głosił dalej i czytamy. Tymczasem nadeszli Żydzi z Antiochii i z Ikonium, podburzyli tłum, ukamienowali Pawła i wywlekli go za miasto, sądząc, że nie żyje. Kiedy go jednak otoczyli uczniowie, podniósł się i wszedł do miasta, a następnego dnia udali się razem z Barnabą do Derbe. W tym mieście głosili Ewangelię i pozyskali wielu uczniów, po czym wrócili do Listry, do Ikonium i do Antiochii. Umacniając duszę uczniów, zachęcając do wytrwania w wierze, bo przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Bożego. Niesamowite.
Kamienowano Pawła. To oznaczało, że człowiek, który uważał kogoś za heretyka, brał kamień, rzucał, potem rzucali wszyscy kolejni, którzy podobnie uważali, i on rzucał jako ostatni na znak tego, że ten człowiek już nie żyje. Być może Paweł tam umarł. Być może był po prostu na granicy życia i śmierci. Tego nie wiemy. Ale wiemy, i to jest niesamowity cud, kiedy uczniowie z miłością przyszli do niego ze współczuciem, że Paweł umarł albo jest w bardzo ciężkim stanie, w tym momencie co się stało? Kiedy otoczyli go uczniowie, on podniósł się, wszedł do miasta, normalnie funkcjonował fizycznie, bo chodził, udał się dalej w podróż. Normalnie funkcjonował też psychicznie. On, to on chodził i pocieszał ludzi, mówiąc, słuchajcie, przez wiele trudności trzeba nam wejść do Królestwa Bożego. Wow, niesamowity cud, który Bóg uczynił. Ale chcę odwołać się jeszcze do sytuacji, kiedy my z Bożeną mm, byliśmy na tym U S G, potem była ta modlitwa pastora Mirka, później ja modliłem się i pościłem. I dzień przed pójściem na kolejną wizytę U S G, która pokazała, że rzeczywiście nasz syn jest całkowicie zdrowy, wieczorem powiedziałem do Bożeny tak, wiesz, kiedy się modliłem wtedy, kiedy miałem dzień modlitwy i postu, czułem, że Bóg zadał mi takie pytanie. A jeżeli bym nie uzdrowił waszego syna, czy dalej będziecie mi służyć? To było trudne dla nas. Ja powiedziałem Bożenie tak, jestem ojcem tego dziecka i zrobię wszystko. Będę się modlił, będę pościł, jeżeli się okaże na tej wizycie, że jednak uzdrowienie nie było, że się pomyliliśmy. Ale musimy podjąć decyzję. I ze łzami w oczach powiedzieliśmy, Boże, nawet jeżeli nasze dziecko urodzi się chore, i tak chcemy Ci dalej służyć. To było trochę jak z Abrahamem i Izaakiem. Dzięki łasce Bożej syn urodził się zdrowy. Ale Bóg chciał, żebyśmy mieli taką dyspozycję serca. Chcę teraz pomodlić się o to, żebyśmy byli otwarci na działanie cudów w naszym życiu. Duchu Święty, obudź w nas taką wiarę, wiarę w cuda, w nadprzyrodzone rzeczy, że wtedy, kiedy wszyscy mówią, to już niemożliwe, kiedy nasze doświadczenie mówi, że to niemożliwe, chcemy zobaczyć Ciebie działającego z mocą i czyniącego rzeczy potężne, cudowne, wspaniałe i niesamowite. Chcemy widzieć cuda i znaki. Chcemy, żeby te cuda i znaki przez nas rozchodziły się na innych, żeby wieść o Tobie, że jesteś wczoraj i dziś ten sam także na wieki, była ciągle żywa wśród Twojego ludu, żeby inni mogli poznawać Ciebie przez to, że działasz w potężny, cudowny, nadprzyrodzony sposób. Uczyń to nasz, w naszym życiu. W imieniu Jezusa. Amen.